Prace w orientarium dobiegają końca. Już jutro przyjedzie do nas pierwszy słoń Aleksander. To ostatnia szansa, żebyśmy zobaczyli jego wybieg z bliska. Nad wybiegiem zewnętrznym znajduje się taras widokowy, dzięki któremu z bliska zobaczycie nasze słonie. Tutaj mamy przeszklony basen, w którym będziemy podglądać kąpiące się w wodzie słonie. Pojawiły się już w tym zbiorniku ryby, których zadaniem jest oczyszczenie wody. Jak widzicie, wewnętrzny wybieg też już gotowy, także czekamy na pierwszego słonia. Dzisiaj historyczna chwila. Właśnie przyjechał pierwszy lokator orientarium, słoń Aleksander. Wszyscy jesteśmy podekscytowani. Aleks jest już u siebie, oswaja się z nowymi warunkami, z otoczeniem i z nowymi opiekunami. Musi odpocząć po kilkugodzinnej podróży. Za kilka dni zacznie poznawać swoje wybiegi.